W minioną niedzielę Łukowica była kulturalnym centrum regionu. Położona w południowo-wschodniej części Beskidu Wyspowego gmina gościła uczestników Festiwalu Beskidzkich Rytmów i Smaków.
Bardzo się cieszę, że tak, tego typu wydarzenia są organizowane i dzięki temu możemy pokazywać naszą kulturę, tra- tradycje, jak również zwyczaje związane z Beskidem Wyspowym.
Kiedy na scenie występowała orkiestra Dęta Echo gminy Łukowica, my podglądaliśmy, jakie dania przygotowane przez panie z kół gospodyń wiejskich rywalizowały o palmę pierwszeństwa.
Został dzisiaj przygotowany na konkurs.
Przygotowaliśmy dzisiaj kapustę z żeberkami i na deserek jest serniczek z kokosem, taki na prawdziwy, <laughs> jak można. Więc zapraszamy do poczęstunku.
Przygotowałyśmy żoberko z kapustą, z młodej kapusty, z, z naszych pól i jest marchewką z jarzynkami.
Czy jest to jakiś specjalny przepis z, z dawnych lat?
No tak, to jest przepis naszych teściowych, mam. Także nie będziemy zdradzać.
My dzisiaj przygotowałyśmy zupę ziemniaczaną z, z chipsami z boczku i grzankami. No była gotowana, miksowana, przecierana. Więcej nie możemy powiedzieć. To jest zupa ziemniaczana, więc na pewno głównym składnikiem są ziemniaki, warzywa.
Bigos, który pewnie od zawsze króluje, był, jest i będzie.
Jednak brakuje ludziom tej starszej kuchni.
Brakuje tej, tych starszych potraw, tej starej kuchni, odchodzą od tej, tej nowoczesnej. Pewnie, że są, którzy preferują nową, ale dużo, dużo osób wraca do tej starej kultury, tradycji i do tej starej kuchni. I trzeba to podtrzymywać i pielęgnować i przekazywać na pokolenia.
I choć wybór był trudny, to trzeba było jednak go dokonać.
Niejednogłośnie, ale udało się komisji wyłonić tą koło, koło gospodyń wiejskich, któremu zostało, któremu została przyznana nagroda specjalna. Nagrodę specjalną yy, sfinansowaną z Ministerstwa Sportu i Turystyki otrzymuje Koło Gospodyń Wiejskich w Młyńczyskach.
Później sceną zawładnęli przedstawiciele dwóch zespołów. Najpierw na scenie zaprezentowali się najmłodsi, dopiero co uczący się, a także poznający trady-, tradycję kultury lachowskiej dziecięcy zespół z Przyszowej, który prowadzi Mariola Lorek.
Zakończył się występ, troszkę tremy było, ale trzeba dzieciaki docenić, bo przede wszystkim one wystąpiły, odważyły się, a to wasza nowa inicjatywa zespołu Przyszowianie.
Tak, jest to inicjatywa, która powstała tak naprawdę pół roku temu.
I dzieciaków, jak widać, jest dość sporo. Normalnie na próbach mamy około sześćdziesiąt siedemdziesiąt dzieci. Są wakacje, więc tutaj jesteśmy trochę w okrojonym składzie, ale chcemy to robić, chcemy dzieciom przekazywać to, co lubimy, to, co kochamy, chcemy, żeby się uczyły o tradycji i folklorze Lachów Sądeckich z Przyszowej.
Dorosła grupa przyszowian, którą pod sceną podziwiali młodsi członkowie zespołu, odwołała się do autentyzmu Lachów Sądeckich.
Jesteśmy zespołem autentycznym, więc na wszystkich festiwalach, gdzie się pokazujemy, tak samo czy w Żywcu, czy w Limanowej na Słazie, czy na innych konkursach, gdzie jesteśmy zapraszani, pokazujemy właśnie tradycyjne tańce i śpiew okolic Przyszowej, czyli w gminie Łukowica, takich, które zasięgamy od najstarszych mieszkańców i to, ale oczywiście trzymamy się tradycji lachowskiej.
W ciągu przeszło dwudziestu czterech lat swojej działalności nawiązuje on do tradycji swoich przodków, a odzwierciedlenie i zamiłowanie do folkloru można było zobaczyć podczas tego właśnie występu. A to już zespół regionalny Dolina Słomki. Był śpiew i tradycyjne tańce lachowskie. Działający od szesnastu lat zespół ze Stronia porwał publiczność skocznymi tańcami przeplatanymi śpiewem.
Charakterystyczne dla naszego regionu jest to, że kobiety zamężne i niezamężne miały różne stroje. Kobiety niezamężne, dziewczyny, mają spódnice, gorsety.
Łukasz Liszka opowiada o charakterystycznym stroju Lachów, który bardzo kolorowy, ale różnił się nie tylko pokoleniowo, również ze względu na zasobność osób w przeszłości je noszących.
Zamężne mają katanki i czepce, korale też mają i zupełnie inne spódnice. Już nie ma takich kwiecistych wzorów, tylko takie właśnie proste spódnice i ważna jest ta katanka, ta wizytka. Charakterystyczne są spodnie z wyszyciami, z, z sercówką, szerokie pasy, bogato zdobione i kaftany lub kamizelki też bogato wyszywane i kapelusze. Kawalerowie mieli kapelusze z piórami lub z kwiatami, a starości mieli, czy mężowie już po ślubie mieli bez kwiatów.
czternastego lipca w imieniu organizatorów zapraszamy na kolejną odsłonę festiwalu, tym razem do Kamienicy. piętnasta edycja akcji Odkryj Beskid Wyspowy dwa tysiące dwadzieścia cztery. Festiwal Beskidzkie Rytmy i Smaki. Główny szlak Beskidu Wyspowego, sto dwie wyspy Beskidu Wyspowego jest realizowany przy wsparciu finansowym Ministerstwa Sportu i Turystyki w ramach programu Wsparcia Turystyki edycja dwa tysiące dwadzieścia cztery, a także Województwa Małopolskiego w ramach konkursu Małopolska Gościnna dwa tysiące dwadzieścia cztery oraz gmin zrzeszonych w Forum Gmin Beskidu Wyspowego.